Bądź z nami na fali. Bądź z nami na fali.
Dobry wieczór wszystkim toczersom, to jest audycja Co się toczy? Są z wami
KSL Maestro.
Jezioro?
i Crouch. Zapraszamy Was na przegląd weekendowego toczonka, a zaczynamy oczywiście od piątku 13, niefortunna data. Zaczniemy sobie od nocnego targu, gdzie o 19 w piątek swój koncert gra Reto. Próbuję sięgnąć w pamięci, czy byliśmy na jego koncercie na Rapstacji, bo też tam grał. I coś mi się kojarzy, że wtedy była potężna ulewa, także sobie odpuściliśmy, ale za to znam kogoś, kto był i mówił, że to było bardzo dobre wydarzenie, także bilety po 55 zł na biletomat.pl. Później na nocnym targu wydarzenie Tańcz, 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 stare piosenki nocą, Rap Targ, Simo and Biskup na patio, właśnie te stare piosenki, Klemens na Diembe i Różowy zagra Sun.
Kolejna piątkowa propozycja to Projekt Lab, który zaprasza na wydarzenie To The Core, gdzie zagości m.in. Kosmaja. A więc jeżeli muzycznie ma być mocno i szybko, to lecą to właśnie tam. Wejście 3 dyszki, start godzina 12.
W piątunio nasz nurt startuje o 20. Pani Pogodynka szepnęła mi do łóżka, że ma być wtedy bardzo ciepła noc, którą dodatkowo podgrzeje dla nas Łukasz Kowalka, znany z audycji Duszne Granie, raczący nas zapewne klasycznym disco przełożonym melodyjnym new house'em, z czego doskonale go znamy. Towarzyszyć mu będzie Kemot, właściciel agencji managementowej TBA Music, grający obok czołowych postaci sceny klubowej takich jak Oliver Kolecki, Kiasmos czy Robak Ruchmy.
A co się dzieje w schronie? W schronie poza klasycznymi dla tego miejsca nutami elektronicznymi mamy Klepsydra Tour 2021, niedaleko do Berlina, 2 godziny max godzina, czyli szczeciński raper Major SPZ z koncertem w Poznaniu. Start wydarzenia o 19:00, bilety na Going Up po 45 zł. Sprawdzałem i są jeszcze dostępne w pierwszej puli właśnie w takiej cenie. Natomiast później od 23 do 7 rano, czyli jak to zawsze w schronie, wydarzenie REM, które sami organizatorzy opisują jako zawieszone gdzieś pomiędzy światem wyobraźni a tym, po którym stąpamy. Zagrają m.in. VHT czy W Jak.
Jeżeli nie do schronu, możemy się wybrać do ich sąsiadów, czyli Klub Tama. Wydarzenie Possession jest to seria imprez ceniona przede wszystkim za luźne podejście do muzyki bez gatunkowego skrępowania. Na to wydarzenie wejdziemy za 5 dyszek, start godzina 23.
Dzięki, że byliście z nami. To było piątkowe Co się toczy. Do usłyszenia.
Bądź z nami na fali. Bądź z nami na fali.